Witajcie wszyscy posiadacze małych domków do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Macie mało przestrzeni? Oto sposób, w jaki możecie rozwiązać ciasną sypialnię na poddaszu. To jest balkon dachowy, który łatwo możemy złożyć do formy okna dachowego. Zabezpiecza to przed opadami, jak również przed komarami. Okno jest wyprodukowane przez firmę Fakro i spełnia wszystkie normy budownictwa mieszkaniowego. Możemy również to z powodzeniem zastosować do budownictwa energooszczędnego. Szyby są potrójne, więc współczynnik dla przenikania dla tego balkonu jest bardzo dobry. W rozwiązaniu mamy dwie szerokości, szerokość siedemdziesiąt osiem i szerokość dziewięćdziesiąt cztery. Długość tego balkonu jest dwieście pięćdziesiąt pięć centymetrów. Do wszystkich tych okien możemy zamontować osłony okienne typu moskitiery, rolety, jak również sterowanie elektryczne. Posiadając balkon, mamy otwartą przestrzeń do obserwacji krajobrazu. Czy to będzie jezioro, czy góry, czy morze. Jesteśmy w stanie podejść poza obrys dachu i cieszyć się widokiem za oknem. Takie rozwiązanie na pewno każdemu się spodoba na wysokich poddaszach albo też na strychach, gdzie adaptujemy sobie do przestrzeń do mieszkania. Zapraszamy do zapoznania się, do oglądnięcia tej ekspozycji na ulicę Węgierską w Nowym Sączu, gdzie na żywo możecie doświadczyć tego wspaniałego produktu. Ten produkt kupiony u nas montujemy w Waszym domu i już możecie cieszyć się tym rozwiązaniem. Dziękuję i zapraszam do subskrybowania kanału.